Kłania się Marcin Masny, witam Państwa 10 lipca. Coś się święciło. 7 czerwca ostrzegałem, że Trump ma tu już prezydenta, kolejnego prezydenta i chce także przejąć rząd, że umowa o, to znaczy wasz prezydent, nasz premier może została zawarta, ale nie zostanie dotrzymana. Widzimy, co się dzieje. 22 lipca mamy się dowiedzieć, czy będzie nadal koalicja w tym składzie, w którym była do tej pory. Natomiast nas w tym kąciku, powiedzmy, mainstream, antymainstreamowym, antysystemowym bardziej obchodzi, co się rozgrywa w kąciku. Pytałem wtedy 7 czerwca, czy Braunowi wyrośnie ultraprawicowa czy ultraantysystemowa konkurencja. Zapewniałem, że nie, no bo przecież on tego nie chce i nie popełni błędów we współpracy z innymi, w rozmowach z innymi środowiskami antysystemowymi, z którymi była współpraca, na przykład w jego kampanii miał poparcie, zanim on poparł Nawrockiego, to jego poparło wiele takich różnych grup i miało to na pewno wpływ na ten wynik 6 z hakiem procenta. Bez tego poparcia takiego masowego, solidnego, zwartego, to by było raczej mniej, może 5% na przykład, bo to się dodaje tak, to się tak więcej dodaje, niż by się wydawało, jak jest widać, że wszyscy ławą idą, popierają kogoś, no to znaczy się jest niepodważalny, tak? Jest to nasz wspólny bohater, niepodważalny kandydat. No i 2 tygodnie później na kongresie tam sprawozdawczo-wyborczym, to się nazywa, corocznym partii Brauna, Konfederacja Korony Polskiej, zapadła decyzja o tym, że ma nie być tego szerokiego frontu gaśnicowego, czyli to się powtarzało ciągle w kampanii, że my tu wszyscy razem stanowimy ten front gaśnicowy, jesteśmy właśnie, mamy tu wspólne cele. Na spotkaniach, pamiętam wieczór wyborczy Grzegorza Brauna 18 maja na Fortach Mokotowskich, tam byli, poza tym, że byli działacze oczywiście, działacze Korony, byli też przybysze z różnych innych środowisk. Grzegorz Braun dziękował bardzo wylewnie i tak długo nawet tym poszczególnym środowiskom, tym resztkom Polska jest jedna, czyli partii Piecha, tym resztkom Samoobrony, resztkom Ligi Polskich Rodzin i wielu innym grupom, które, jak mówię, no oczywiście Korwinowi, Korwin tam nawet porozmawiał z Grzegorzem Braunem trochę na tym spotkaniu. Nie bardzo to było jakieś, nie była to jakaś długa ani bardzo no, intensywnie zaangażowana rozmowa, no ale była, no nieważne, potem jeszcze były kolejne spotkania, teraz pod ambasadą niemiecką niedawno, ale tutaj sprawy współpracy Korwina z Braunem nie chcę roztrząsać, to już ich sprawa. No ja tylko tak ogólnie opisuję tę sytuację, która wydaje się, że jest no, zupełnie nowa, tak? Do czego zmierzam? Otóż zapadła decyzja na kongresie, że ma tego frontu nie być, bo nad nim, nad frontem, czyli nad partią, taką partią czapą, partią techniczną, właściciele partii Korona mogliby stracić kontrolę. Oni mają swoją partię, a tutaj w jakiejś radzie liderów mieliby być też inni ludzie spoza tego środowiska. No, nawet gdyby to było pół na pół, nawet ba, gdyby mieli większość w tej Radzie Liderów, no to przecież prawdopodobnie nie, no, musieliby się poza tym dzielić subwencją. Jeżeli będą 3% w wyborach, to będzie subwencja. Nieduża, bo nieduża, ale będzie, jak będzie 5%, to będzie już duża. Po co się tym dzielić, prawda? Nie, to zupełnie racjonalne i ja to rozumiem i doceniam. Te 3% są zapewnione, więc subwencja będzie, ale wtedy po kongresie uznałem, że no, jeden kongres uchwali tak, a następny kongres może uchwalić inaczej. No to jest, no, po to są kongresy, żeby uchwalały, prawda, żeby zmieniały narrację i decyzje. <clears throat> Nieważne, prawda, nieważne. No ale to nie tylko kongres się dział. Trwające, no to niedawna, może jeszcze nie zakończone całkiem te różne rozmowy, kontakty kierownictwa Korony z ugrupowaniami, grupami w zasadzie popierającymi Brauna w ostatnich wyborach, no były średnio optymistyczne te rozmowy, bo to brzmiało tak: dostaniecie miejsca na listach Korony. No i nie każdy chce się na to zgodzić, bo gwarancji nie ma żadnych, tak? To są obietnice. No to jest tak z obietnicami, że jak wiemy w biznesie, a polityka jest biznesem, no to Obietnice są czasem spełniane, no a czasem nie. Raczej nie. Jak się pamiętamy Kukiza, który no być może za wsparcie w wyborach prezydenckich, ile to było lat temu? 10. Za wsparcie w wyborach prezydenckich kandydata PiSu, no dostał, też on nie dostał, może nie on dostał coś, ale dostali jego właściciele, panowie generałowie, którzy mieli no kłopoty rozmaite w Rzeczypospolitej od już wtedy ładnych paru lat. No, powiedzmy sobie, jedni mieli kłopoty, niektóry już nawet nie miał kłopotów, bo strzelił sobie tam kilka razy, prawda, w potylicę czy w plecy, już nie pamiętam. Tam różne były wypadki w naszej Rzeczypospolitej, strzelania sobie, prawda, z różnych długich luf, prawda, tam gdzieś w plecy i tak dalej. No to są, no zdarza się po prostu, zdarza się. No więc generałowie coś tam może dostali, no niekoniecznie Kukiz sam na tym, no ale karierę robi, nie ma co narzekać. Więc jednakowoż obietnice miał pewnie większe, no teraz tak to jest z tymi politycznymi obietnicami, że trzeba się mieć na baczności. Gwarancji nie ma żadnej, więc coraz bardziej zanosiło się na to, że Korona Brauna w wyborach najbliższych chce mieć tę konkurencję od tak umownej prawej strony. No tak sobie PiS sprokurował konkurencję po prawej stronie, której miał nie mieć, czyli Konfederację. Potem Konfederacja sobie sprokurowała konkurencję od prawej, czyli Brauna. No i teraz być może ten proces idzie dalej. To w sumie dobry proces, bo to znaczy, że okno Overtona się przesuwa w prawo, prawda? No nie ma co się martwić. Teraz Konfederacja będzie centrum, PiS będzie centrolewem, a Braun będzie taką prawicą, no a tą skrajną prawicą no będzie ktoś inny. Pytanie kto? No, jeżeli się oczywiście taka akcja uda. No tak, no bo pytanie właśnie kto tę akcję mógłby podjąć? Bo jednocześnie z tymi rozmowami kierownictwa Korony z grupami, które poparły Brauna, tymi, które miały tworzyć front gaśnicowy, to jednocześnie stało się coś niebywałego, zaczęło się dziać coś niebywałego w samej partii. Oto najbardziej zasłużeni, najwierniejsi też tacy pracowici, pełni poświęcenia działacze partyjni zostali odsunięci, czy są odsuwani od zawiadywania no, sprawami, z którymi no, lepiej albo gorzej sobie radzili. No, czy wiadomo, że jedni może lepiej, drudzy gorzej, jedni wkładali w to całe życie swoje, poświęcając biznes na przykład, zarabianie pieniędzy. Być może mniej odsuwani są ci, którzy wkładają pieniądze, no ale ci, którzy wkładali pracę, są odsuwani. Tutaj tak docierają do mnie kolejne alarmy, ale być może nie do końca wszystkie sprawy znam dokładnie, więc no może ktoś opowie w komentarzach, jak to tam z którym działaczem jest. Jedni są z tych no, odsuniętych, z tych poszkodowanych, jedni są wściekli, no, a inni wierzą, że no, dobry wódz o niczym nie wie, no bo dobry wódz cały czas kadził tym swoim sojusznikom. Tomek Sommer miał, pamiętam, zostać, to wiele razy powtarzał Braun jeszcze właśnie na wieczorze wyborczym 18 maja i chyba później nawet powtarzał, że Tomasz Sommer będzie tym Elonem Muskiem, który rozpędzi, jak już weźmiemy władzę, oczywiście rozpędzi w Polsce tę biurokrację, pościna niepotrzebne wydatki. <clears throat> Trochę ta obietnica wobec Tomasza, że będzie Elonem Muskiem, teraz brzmiałaby dwuznacznie, zważywszy, że Elon Musk właśnie buduje konkurencję polityczną wobec Trumpa w Ameryce, a Trump chce go deportować. No ale tak właśnie wygląda polityka i tak samo wygląda w Ameryce, jak wygląda w Polsce, więc Tomku też no, nie wiadomo, co i z tą twoją przyszłością będzie jako pełnomocnika nowej władzy polskiej do spraw debiurokratyzacji, tak, czy deregulacji. No co tam, kto tam jeszcze był? No był Korwin oczywiście w tych hymnach Brauna, był tym ojcem prawicy, co to my z niego wszyscy, my z ciebie wszyscy, panie Januszu, panie prezesie. No nie jestem dokładnie pewny, czy w tej chwili tak właśnie to wygląda. Ja byłem, prawdę mówiąc, no żyję już parę ładnych lat na tym świecie i takie różne właśnie, takie kadzenie budzi we mnie zawsze pewne wątpliwości. Nie zawsze dlatego, że kadzący kłamie, tam, nie wiem, jest cynikiem, niekoniecznie. Czasami po prostu pewnych rzeczy nie może.
Bo jak to możliwe, że wódz tak docenia, tak pieści, a jednocześnie odsuwa, nie spełnia obietnic? No, jest to niestety możliwe, bo to niby jest wodzem, ale to nie on rządzi partią. Nie byłby zresztą w stanie. To nie jest jego, to nie leży w jego charakterze, to nie został do tego stworzony. Od roku 2014, kiedy tutaj opowiadałem już nieraz, jak tam doszło do tego, że Grzegorz Braun trafił do polityki, więc od tego listopada 2014 roku obserwuję, no wcześniej też obserwowałem już, bo nie byłbym wiedział, że Braun chce być kandydatem na prezydenta, gdybym nie był, patrzył mu w oczy przy różnych okazjach. No a patrząc w oczy, tam też przyglądałem się otoczeniu. No więc obserwuję, jak Braun gorączkowo szuka patronów, sponsorów, menedżerów. Wtedy, kiedy w tych początkach kariery politycznej, no tymi opiekunami byli raper Peja, prawda, tak się nazywał chłopak. Ja już trochę nie pamiętam tego wszystkiego. Był, ale chyba raper Peja coś tam produkował, jakiś tam film wyprodukował Grzegorzowi, bo on sam sobie filmów nie produkuje przecież. Kto tam był jeszcze? No, Rafał Mussakowski prowadził mu pierwszą kampanię prezydencką. To była mała kampania, małe pieniądze. Jakieś pretensje potem były tam wpłacających, że te 400 tysięcy nie wiadomo na co poszło. No ale tak zwykle bywa z tymi zbiórkami, że nie wiadomo na co idzie. No i wreszcie trafił się Włodzimierz Skalik, a jeszcze przedtem był Piotr Bachurski. Pamiętam tę rozmowę, w której Piotr Bachurski, no wydawca Warszawskiej Gazety między innymi, operator na rynku nieruchomości, który dowiedział się, że PiS idzie do władzy, no to kiedy to było, tam ponad 20 lat temu i tak trochę zmienił wtedy, zmienił kierunek, stał się prawicowcem wtedy. Odtąd już jest prawicowcem. Piotr Bachurski, pamiętam, że wysłuchał tej całej długiej litanii próśb Grzegorza, czego to by Grzegorz tam nie potrzebował. Braunobusa na przykład, którym by jeździł po Polsce i budził śpiących rycerzy. No na niczym się nie skończyło, ale tutaj trzeba docenić pana Piotra, że no, przynajmniej natychmiast żadnego numeru nie zrobił. No potem pamiętamy wszyscy, jak Parę miesięcy później, tam z 8 miesięcy, 9 miesięcy później, Grzegorz Braun w toku swoich rozmów zjednoczeniowych, prawda, po wyborach prezydenckich trafił do Zbigniewa Stonogi. No i tam Zbigniew Stonoga zrobił mu numer, czyli nagrał tam taki filmik, prawda, po rozmowach, żeby wszyscy wiedzieli, że Grzegorz Braun u niego był. No, jedni robią numery, inni tam robią inne numery. Naturalnie, że ja tak mówię, właściciel partii Włodzimierz Skalik, no ale Włodzimierz Skalik jest zbyt znany, żeby w naszym demokratycznym systemie, a demokracja to taki szczególny system, żeby w tym demokratycznym systemie ten widoczny poseł Skalik był kimś tam decydującym naprawdę, tak? Demokracja polega na tym, tutaj między innymi o tym jest ta moja książeczka, którą w geszefciku internetowym znajdą Państwo to w opisie filmu. Tę książeczkę można zakupić za niewielkie pieniądze. Podobnie jak drugą książeczkę też. Drugą książeczkę, tamta jest o demokracji, czyli o pseudodemokracji, o tym, skąd się wzięła, czym jest, czym nie jest. To jest książka z kolei Wolna Polska w Nowym Świecie, to jest o perspektywach jakiegoś tam projektu Polska, programu dla Polski. Trochę to jest mało prawdopodobne wszystko, no te moje optymizmy, no ale no tutaj są jacyś optymiści między nami, więc może to przeczytają. Więc tak, Skalik niczym nie rządzi. W Polsce rządzi stary aparat krajowy, oczywiście odnowiony, już tam to nie są ci starzy ludzie z PRL-u, no tam już, oni są już bardzo starzy i niektórzy jeszcze mają duże wpływy, inni mniejsze, inni nie żyją po prostu. <clears throat> Ale ten aparat krajowy jest pod kontrolą no, głównie amerykańskiego wywiadu po prostu, tego największego amerykańskiego wywiadu, który tutaj działa w Polsce. I bo wywiadów Ameryka ma, jak wiemy, kilka, ma kilka tych instytucji. No i tam z wpływami jeszcze kilku innych państw. Wśród tych państw jest oczywiście Rosja, ale nie są bynajmniej ruskimi agentami ci, którzy się tam nawzajem paluchami pokazują. No, są ruscy agenci, ale są gdzie indziej po prostu i trzeba to sobie cenić, bo są potrzebni. A w razie czego jakby tutaj doszło do jakiejś normalizacji, to ktoś się z tymi ruskimi musi dogadywać. To będą ci właśnie różni ruscy agenci, których mamy w całkiem fajnych miejscach.
Dobrze, więc ten aparat rządzi Polską. Ten aparat ma takich różnych ludzi do pokazywania, jak właśnie Włodzimierz Skalik, który ma z kolei do pokazywania Grzegorza Brauna. Im bardziej ktoś jest do pokazywania, tym <laughs> mniej ma do powiedzenia, no bo się ma pokazywać, a nie decydować. <clears throat> Ten aparat w Ameryce, tak, przejął nawet Trumpa, tak? Trump był dość niezależnym człowiekiem, <clears throat> dlatego w pierwszej kadencji miał małe sukcesy i małe wpływy. Tak naprawdę był prezydentem, ale niewiele mógł. No teraz chyba więcej może, ale to dlatego, że rok temu, tak z donosów z Ameryki wynika, że to było właśnie jakoś w lipcu, przed tym zamachem, co tam stracił, prawda, trochę krwi z ucha, czy też po tym zamachu, ale raczej przedtem. Zamach miał tylko być może skłonić Trumpa do większej spolegliwości wobec rozmówców, więc Trump no, jest częścią już teraz tej machiny, czego doskonałym dowodem, ilustracją tego jest ostatnia konferencja prasowa w Białym Domu, na której Trump bardzo się oburzył i z trudem no, zmienił temat na pytanie o to, o listę Epsteina, czy Epsteina, czy Epsteina wręcz dokładnie mówiąc, jak tam bardziej Epsteina, o tak może bardziej, tak najczęściej mówią. No, zmienił temat, bo pozwolił tej 60-letniej dziewczęcej, młodej swojej no, odpowiednikowi pana tutaj Bodnara naszego, czy pana Ziobry, ta 60-letnia taka blondynka z odrostami, młodziutka, tak jak wszystkie te produkty amerykańskiej chirurgii plastycznej, to ona odpowiedziała, że no nie godzi się ujawniać papierów Epsteina, czy tam tych materiałów, no bo to Epsteina, no, bo to przecież są filmy pornograficzne z udziałem dzieci, no nie można tego pokazywać. No i dobrze. Także już, prawda, Trump już jest, że tak powiem, skreślony u bardzo wielu swoich wyborców, jak sądzę, tak? No ale to zostawmy Trumpa w spokoju. Rządzi u nas ten aparat. No i ten aparat sprowadzi na listy korony desant. No przecież nie po to jest wycinka, czystka, noc długich noży. Noc długich noży, przypomnę, w 1934 roku, jeśli dobrze pamiętam, to było latem. To było tak złośliwi mówią, że frakcja heteroseksualna nazistów wycięła, no dosłownie wycięła, to wtedy to zginęło chyba kilkudziesięciu, prawie 100 chyba działaczy, frakcja heteroseksualna wycięła frakcję homoseksualną. To oficjalnie chodziło o to, że Ernst Röhm, przywódca Sturm, czy nie, to się nazywa Schutzabteilungen, czy Sturmabteilungen, wiecie Państwo, to jak byłem młody, to się tego uczyłem, a jestem stary, więc nie pamiętam. W każdym razie tego SA to się nazywało, Ernst Röhm, homoseksualista, stworzył takie właśnie, powiem brzydko, no, pedalskie bojówki, które chciały robić rewolucję w Niemczech, chciały zastąpić armię, no armia się na to nie mogła zgodzić. No i Hitler zgodził się, żeby właśnie, znaczy raczej zgodził się z armią, że trzeba zniszczyć tamte bojówki, no przy okazji właśnie heterycy policzyli się ostatecznie z homoseksualistami. No i w sumie tak można powiedzieć, że Niemcom to wyszło na zdrowie. Więc mamy tutaj taką łagodną noc długich noży, czy wrogie przejęcie korony. No i efektem będzie oczywiście desant nowych polityków, którzy pojawią się być może dopiero w ostatnim momencie, no żeby nie drażnić oczu, bo nie wiadomo, kto to będzie, może ktoś drażniący to się tam się pojawić. Może to będzie zgrabnie zrobione, tak jak właśnie to, jak było układanie list Kukiza w 2015 roku, jakieś rozmowy kwalifikacyjne itd. Tam na tych rozmowach, pamiętamy, siedział taki psychiatra, niejaki Szczuciński, który przyjął nazwisko wodza, odtąd był Szczucińskim Kukizem i on tam chyba, a nie o wszystkim decydował, bo też wiem, że na niektórych rozmowach zresztą go chyba nie było. A w ogóle bardzo ciekawe było to układanie list. Jeden z posłów potem opowiadał, jak specjalnie do jego miasta przyjechał urzędnik ambasady amerykańskiej, żeby przeprowadzić z nim taki wywiad, czy pod tytułem mniej więcej, czy ty jesteś bardzo groźny, czy ty jesteś mniej groźny, czy ty jesteś ten Strategic Risk Agent, czy nie jesteś. Dla jasności tego Strategic Risk Agent nie znajdziecie Państwo na wyszukiwarce. Takie, wydawałoby się, że to takie, to się powinno gdzieś pojawić, gdzieś w tekstach, gdziekolwiek, prawda, i wyszukiwarka jakakolwiek powinna coś taką zbitkę wyrazów znaleźć, nie znajduje. No to nie jest przypadek, więc właśnie ten urzędnik, zresztą bardzo porządny, żydowski Amerykanin, wypytywał tegoż no, dość narodowo usposobionego kandydata na posła, który został potem posłem, o takie różne właśnie sprawy, o stosunek do Żydów, o stosunek do innych no, ważnych mniejszości w świecie. No, takie to były. Tak wygląda właśnie <laughs> odsiew, przesiew kandydatów w tworzeniu listy. I to samo będzie teraz na listach Brauna, jak sądzę.
Na pewno nie po to się odsuwa od spraw działaczy wiernych i zasłużonych działaczy, żeby potem ich trafili na listy, prawda? No, tak się nie robi. I w sumie któregoś tam tego ostatniego wieczora, tak, przed północą na listach pojawią się jacyś mało znani, pewnie raczej mało znani figuranci, którzy i tak wejdą do Sejmu, bo nazwisko Brauna zapewni im te 10 tysięcy głosów. Właśnie te 10 tysięcy to było właśnie to, co dostawali ci posłowie z listy Leppera, z list Kukiza, wśród których byli, jak mówię, no, czasami prawdziwi wojownicy zasłużeni w bojach, czy to Leppera, czy Kukiza. No teraz mamy kolej na Brauna, ale czasami wchodzili też, no bynajmniej nie wojownicy, tak? A jeżeli wojownicy, no to z innej armii. No więc jedni koroniarze są zdezorientowani, zasmuceni, rozgoryczeni, a inni są wściekli. I jestem ciekaw, jak właściciel, no przynajmniej ten jawny właściciel partii Korona, zamierza ich spacyfikować, żeby nie zrobili mu tego, co on sam z Braunem zrobili Konfederacji, no dosłownie 7 miesięcy temu, tak mniej więcej. I mam pytanie do Grzegorza Brauna. Wiem, że nie odpowie. Mnie nie odpowie, ale może sobie odpowie. Czy chce brnąć dalej w ten układ, w którym jest towarem, produktem, narzędziem? Znamy go. Jest aż do przesady odważny. Ja tam uważam, że do przesady, a inni uważają, że właśnie w sam raz. Jeżeli ktoś ma dźwignię na niego, bo być może on nie jest samodzielny, rzeczywiście może coś tam, no coś go trzyma, prawda, coś mu nie pozwala na rozwinięcie skrzydeł samodzielne, no to jeżeli coś tam na niego jest, nie mówię, że haki, bo myślę, że na niego nie ma haków, bo to nie jest człowiek, na którego da się wyprodukować, znaczy wyprodukować można na każdego, tak? Ale to będą sfabrykowane haki wtedy. Coś innego jest, tak? Jeżeli to coś jest, to on akurat jest z tych nielicznych, którzy potrafią wstrząsnąć takie uzależnienie. Pomożemy mu? Pomożecie? Ja pomogę. Nie musimy się lubić, żeby sobie pomagać. I na koniec jeszcze miejmy dystans do tej całej polityki. Działacze Korony to są często ludzie religijni. Ludzie religijni i starzy zwłaszcza, no tam są i młodzi, i starzy, ale są też tacy starzy jak ja i starsi nawet.
I są starsi, tak, chociaż niewielu, no myślą o śmierci, tak? Wiemy, jak ciężko będzie umierać, trzymając się kurczowo tego świata, tych interesów światowych, sporów, pretensji, żalów, tych wszystkich uwikłań. Więc może tak, no, działamy jakoś, ale nie musimy w tym działaniu zbyt, no, na przykład nie musimy, prawda, toczyć wojen, nie musimy się przywiązywać do tych wszystkich spraw, które tutaj załatwiamy, na przykład ja teraz w tym filmiku. No i na koniec jeszcze raz przypominam o swoim geszefciku z książeczkami, z tymi książeczkami dwiema na razie, bo na razie są dwie, może będzie więcej, była jeszcze jedna, ale się skończyła. Demokracja na bruku albo Zostań królem. To jest propozycja być może właśnie dla Grzegorza Brauna, bo demokracja się kończy i wolna Polska w nowym świecie. Nowych widzów proszę bardzo o subskrypcje, które mi dodają otuchy w dalszej działalności. I do zobaczenia.